Jeśli ułożymy już przewody na ścianie, potrzebujemy je obciąć w pewnym momencie i do tego przydadzą nam się takie szczypce boczne, które mogą nam pomóc w tym, żeby przeciąć przewód na odpowiednią długość. Później przyda nam się też nożyk. Na samym początku przyda nam się miarka, żeby wyznaczyć wszystkie nasze elementy, które mamy w instalacji. No i to też do ściągania izolacji, to nam się później przyda. Ważna sprawa jest taka, żebyśmy mieli jakieś coś do wyznaczania trasy, linii prostej, żeby te przewody były prosto ułożone na ścianie. Na samym końcu przewodów fajnie było, jakbyś stosował opisy, czyli co to jest dokładnie za przewód, żebyś napisał na samym końcu tego przewodu, żeby później albo ty, albo inny elektryk, który będzie miał styczność z twoją instalacją, żeby wiedział, co to jest. Więc zaopatrz się w taki marker, który jest do podpisywania na przykład płyt lub innych rzeczy. Nazywa się to permanentny marker i on będzie bardzo trwały na takim przewodzie. I co jest najważniejsze, jeśli chcesz wygodnie pracować, też przyda Ci się taki pas monterski, który zakładamy sobie na nasze biodra i mamy wszystko pod ręką. Tak jak możesz tu zobaczyć, w jednej kieszeni możemy sobie umieścić jedne blaszki, w drugiej kieszeni drugie blaszki, w trzeciej kieszeni trzecie blaszki na przykład, w czwartej gwoździe i tego typu rzeczy. Bardzo wygodne, nie musimy wtedy nigdzie schodzić, bo wszystko mamy pod ręką. Tutaj też możesz zamocować sobie młotek, który wygodnie się wkłada i wyjmuje.